Ułożyłem piękny wiersz. Początek idzie tak. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie, nie dujdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Dumny jestem, że taki ładny wiersz mi wyszedł. Tak się chciałem pochwalić. No ale ja nie o tym, bo o sobie trudno jest mówić, choć bardzo lubię i mogę długo, bo jestem bardzo zdolny. Tak jak nowy nasz premier też może długo. Pan Marcinkiewicz miał referat programowy w Sejmie i premierowi się zarzuca, że dosłownie zerżnął część swojego expose z expose Marka Belki. Mój rząd dokona zmian w zarządzaniu majątkiem Skarbu Państwa i w polityce prywatyzacyjnej. To te sfery wymagają radykalnego uporządkowania. Tu jak nigdzie indziej powinny występować zasady przejrzyste, czyste i zrozumiałe. Tak powiedział pan Marcinkiewicz teraz i takie same słowa padły z ust pana Belki w dwa tysiące czwartym. I obecnemu premierowi zarzuca się plagiat i piractwo ekspozycyjne. A jakie to ma znaczenie, że Marcinkiewicz ściągał od Belki? Jakby któryś z nich chciał to, co mówi, realizować, to by może miało. A tak to powiedział, bo powiedział, bo coś powiedzieć musiał. Przecież nie wyjdzie premier na mównicę i nie będzie milczał. Patrzcie, jak ja jestem fajny. Poglądajcie sobie. Jennifer Lopez to nie jest, coś powiedzieć musiał. No to przedstawił program gospodarczy rządu, program dowcipny, śmiały i dowolny. Bo śmiało i dowolnie premier korzystał z rozmaitych innych programów, a to Marka Belki, czyli rząd będzie realizował program S L D i P D. Samoobrona mówi, że w dużej mierze rząd przyjął ich program. Jest więc to program urozmaicony i nie powinniśmy się nudzić, choćby dlatego, że spójność i oryginalność rządowego programu może zmienić ten program gospodarczy w pogrom gospodarczy.